Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem MarRez, już nie MarRez, jestem Blue. Tak, witajcie, ja jestem Blue i witam was w kolejnym audiologu na moim kanale odnośnie znowu mojego kanału. Tak, mój kanał zmienił nazwę na Blue pięć pięć. I tak się teraz będę przedstawiał, cześć, jestem Blue i tak dalej. Skąd ta nazwa w ogóle? Wzięła się ta nazwa z postaci z jednej bajki, którą lubiałem oglądać w dzieciństwie. Jest to Blue z bajki... jak się nazywa? Yy, Dom Zmyślonych Przyjaciół Pani Foster, czy jakoś tak. Bardzo lubiłem tą bajkę, tym bardziej, że <clears throat> lubiłem tą postać tego chodzącego, nie wiem jak to nazwać, duszka, czy kto to tam był, niebieskiego. Przy okazji był niebieski, a niebieski to mój ulubiony kolor, przypominam. I stąd ta nazwa się wzięła, więc od teraz jestem, jestem Blue i będę się tak teraz witał. Tak. Już nie MarRez, tylko Blue. Tak. To tyle w tym audiologu. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że się nie obraziliście, że już nie jestem Marezem, tylko Blue. I chyba sobie weźmiecie to do siebie, mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, że weźmiecie sobie to do siebie, że jestem Blue, a nie MarRez. Ale dla was tak i tak będę Marezem. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.